W dzisiejszym odcinku AdiCox 1337, czyli nowa osoba na Palionowie, z tego co widać, będzie oceniała nasze wszystkie twarze z prawdziwego życia. Mam przygotowane oczywiście książki, jak widzicie, każda jest podpisana i w środku są nasze zdjęcia z prawdziwego życia, głównie z Instagrama, więc jeżeli chcecie je zobaczyć w pełnej okazałości bądź więcej naszych zdjęć z prawdziwego życia, wpadajcie na mój Instagram. Z mojego Instagrama tam praktycznie znajdziecie dojścia do każdego członka z Palionowa, bo prawie z każdym mam zdjęcie, tylko chyba Bzyku nie ma Instagrama, no i Yeti, więc no po prostu na nich nie traficie, chociaż Yeti chyba ma tam jakiś MC Yeti, to chyba było, nie pamiętam jak to szło. W każdym razie, widzowie, dzisiaj mamy te książki, ja was przepraszam, że dzisiaj będę trochę zmulony, ale jestem chory, widzowie, tak, no nie będę was kłamał, coś mnie kurde łapie, źle się czuję, ale to nie jest powód, żeby nie nagrywać dla was filmu i dlatego też właśnie z tego otóż powodu wczoraj nie pojawił się film, za co was przepraszam, no ale po prostu nie dałem rady, ale za to na Gamesie się pojawił, który wyszedł bardzo fajnie, jest chyba 12 na czasie znowu, więc zapraszam go obczaić, bo jest naprawdę konkretny film, gdzie troluję moje młodsze rodzeństwo, używając Spectatora na chowanym, tam na po prostu takiej osobnej mapce, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, no to wpadajcie na drugi kanał i go subskrybujcie, bo tam lecimy do 200 tysięcy, mam nadzieję, do końca wakacji, choć to jest dość ambitny plan, raczej się nie uda. Dobrze, mamy tutaj wszystkie książki, a więc widzicie, jest tylko już 6 osób, ponieważ Steve'a i Palionki nie ma, a i takich zdjęć z prawdziwego życia nie miałem, więc i tak mamy 6 osób. Jest to tak, Deyv, Milki, Szczypson, Palion, Yeti i Bzyku. Ja myślę, że bez zbędnego przeciągania lecimy, ja wam oczywiście te zdjęcia wszystkie pokażę tam potem, jak będziemy właśnie przy Adikoxie, żeby po prostu ocenił tutaj po prostu te nasze twarzy. Zobaczymy, jak on je skomentuje. Wy oczywiście oglądajcie do samego końca każdy film i właśnie jeszcze a propos wieżowca, bo widziałem bardzo dużo tam pytań i nie tyle pytań, ale też sugestii, żeby nie niszczyć tego największego wieżowca tutaj, który jest, ale z Szczypsonem stwierdziliśmy, że prawdopodobnie on tam powstanie i go zniszczymy i to jest oczywiście ze zgodą też Szczypsona, z tego względu, że po prostu tam jakbyśmy go ustawili, to strasznie zagraciłby palionowo, nie byłoby dosłownie nic widać przez ten wieżowiec, co jest tam po drugiej stronie i byłby on po prostu troszkę niedopasowany, a w tym miejscu Szczypson powiedział, że i tak nie ma planu, co tam zrobić w środku tego wieżowca, więc razem postawimy nowy wieżowiec i to będzie nasz wspólny szef wieżowiec, który będzie naprawdę potężny, więc po prostu musicie na to czekać, jeszcze go nie ma. I w ogóle to trzeba postawiać beacony, bo tutaj jak widzicie dalej nie ma beaconów i to jest problem, bo tutaj nie mam szybkości w ogóle, totalnie, no nie jestem w stanie być szybszy, więc no jest to denerwujące, że na takim poziomie, gdzie właśnie takie itemy nie ma się tego sprint boosta, nie, z beacona, no trzeba te beacony poustawiać, a my dobrze, idziemy do Adikoxa, który jest ukryty, czekajcie, gdzie on miał tą chatę? Chyba w tamtą stronę to było bardziej, bo ta jego chata jest kurde tak dziwna, on już tam ją z kiedyś ma, więc no musimy iść to sprawdzić. On mnie w ogóle kurde dzisiaj na odcinku od Paliona lekko powyzywał, więc ja nie wiem, o co mu chodzi, mam nadzieję, że nie jest jakiś negatywnie nastawiony, ale dobra, jest tutaj Te! Adikox!
O, kto to? O, ho, ho, okularnik, siema.
Te! No.
Co tam, okularnik?
Nie, dla ciebie pan okularnik, synek.
O, jaki pan?
To po pierwsze, ty mnie tu kurde nie...
Wyglądasz jak gustlik z czterech pancerni pies.
Hopie, ty mnie nie wyzywaj od razu, dobra, święta są, dobra, za mną, kurde, ja ci dam gustlika zaraz, ty. Chodź, chodź, co tu się w ogóle stało? To jest jakaś renowacja?
Nie wiem, ja w ogóle nie wiem, kogo to jest. To jakieś takie, nie wiem.
No jak to? Ale nie podoba ci się tu?
No tak dziwnie, zimno tu, to do dupy tu jest. Ale fajnie, bo diaksy są na ścianie.
Słucha? No ja dobra, ty to jesteś po prostu niepoważny, jesteś tak negatywnie nastawiony.
Też bym tak chciał. Hehe.
Dobra, ja w ogóle nie wiem, czemu ty tu jesteś, ale dobra, no niech ci będzie, no.
Ty, a może się skumamy i zajmamy trochę diaksów?
Te, ale chłopie, ja nie jestem złodziejem, co ty kurde, jesteś złodziejem?
No jak to nie?
Co ty chcesz?
Nie, też nie jestem złodziejem. Patyk ci w oko.
No, no. No to bo ja mam nadzieję.
Jest spoko?
No jest spoko, no jest spoko, ale...
No to patyk ci w drugie.
No ale chłopie, ogarnij się, przestań kurde, odwalać takie akcje, dobra, chodź tu.
<laughs> O.
Chodź tu, dzisiaj to w ogóle jakieś, nie wiem, wielkanocne rzeczy powstały, ale nieważne, chodź.
Co?
Pójdziemy w takie...
Nie podoba mi się to, rozwalamy to?
Nie, nie niszcz nic, zostaw to.
Wysadzamy to! Dobra, no nie.
Zostaw, nic nie niszcz, zostaw to w spokoju na razie, chodź, chodź, idziemy do mnie do chaty, ponieważ będziesz dzisiaj oceniał nasz wygląd z prawdziwego życia.
Bele. Po co?
Ja już wiem, że ty mniej więcej niektórych znasz.
A ja wiem, jak ty wyglądasz, ja ciebie kojarzę akurat.
No to, że wiesz, że ja, jak ja wyglądam, to wiem, no ty.
Wielkie pinkle na całą twarz.
No co pingle, to nie są pingle, tylko okulary, to po pierwsze, a po drugie wygląda w nich bardzo ponętnie. I to...
<laughs> Wyglądasz w nich mega śmiesznie.
Dobra, ty ciekawie jak ty wyglądasz, co?
Masz mordę jak koń torbę.
Może ty się pokażesz, co? Jak ty to masz, kurde.
Masz mordę jak koń torbę, wiesz?
No ale co to w ogóle?
<laughs> Dobra.
Ej, to jest, nie wiem, zniewaga widzowie, no jak ja go mam polubić, jak on mnie cały czas wyzywa, no ty jesteś, kurde...
Dobra, pokazuj te twarze, no, pokaż te zdjęcia na dole.
Dobra, widzowie, to jestem ja, no oczywiście mnie doskonale znacie, najnowsza fotka na Instagramie, jeżeli chcecie zobaczyć kolejną, no to wpadajcie tam na dole. No proszę bardzo, no ja wyglądam tak, to jest nowa fota, tak? Tutaj oceń outfit, tak?
A poka, poka, poka.
Wyglądam tutaj groźnie, tak?
Poka to. <laughs>
No. To o co ci chodzi?
Ej, a twój stary był saperem na wojnie?
<laughs> Czemu?
Bo twoja morda wygląda jak niewypał.
No ale to, ja nie wiem, ej, ty jesteś, nie wiem, nienormalny.
No. Co to jest?
Mamy święta, powinieneś być, ej, powinieneś być przyjemny, mamy święta, a ty się zachowujesz, jakbyś każdego nienawidził, w ogóle co to jest za teksty, człowieku?
Ty wyglądasz tak śmiesznie, ja nie wiem, wyglądasz jak jakiś, nie wiem, ziomek z Disneylandu. Po co ci taka kurtka zielona?
Nie no, ty jesteś... No jak to po co, żeby zrobić, no ona robi wrażenie, no zresztą wygląda dobrze, no.
<laughs> No nie wiem, wrażenia to na mnie nie robi żadnego.
No. <laughs> Widzowie, no napiszcie w komentarzu, no.
Chyba że nie wiem, na tych twoich durnych widzach.
Nie no, ty słucham? Nie, ale moi widzowie akurat są w porządku, masz ich szanować. Zostaw to w ogóle, co ty tam robisz, ty?
Co, no nic, tylko sobie popatrzyłem, co?
No, żebyś się tutaj, kurde, żebyś się nie poczuł tu za bardzo, bo tu za wszystko ukradniesz.
Problemy jakieś od razu. Pogapić się nie można.
Dobra, zobaczmy, tutaj jest...
No. No nie, no powiem tak, no oceniam te zdjęcie na jakieś 3 na 10, no sorry, no.
Dobra, ale mam za to zdjęcie, które ocenisz...
Nie jesteś jakoś obdarzony fajnie.
No zobaczymy, jak ty jesteś obdarzony, jak kurde kiedyś spotkam.
<laughs> Ja jestem dobrze obdarzony.
No, chciałbym to zobaczyć, tą twoją twarz. W każdym razie, to jest widzowie Milki. Jak widzicie, no taka najnowsza fotka, jest tutaj skandaliczna rzecz, mianowicie szalik FC Barcelony, ja tego nie rozumiem, ja jestem kibicem Realu, no ale dobra, niech je będzie, proszę bardzo. Zobacz sobie, no, twoja crushi.
Poka, poka.
No i co? No co ty robisz, ty?
Co to? O.
Te, co ty odwalasz? Dawaj tą książkę, ty.
O.
Nie miałeś ocenić, ty, a nie się nie zakochać. Te!
O.
Te! Co ty odwalasz, Adikox?
Mogę to zdjęcie zachować?
Nie, dawaj to, dawaj to.
Daj mi to zdjęcie, proszę.
Nie możesz, ta, co se ołtarzyk zrobisz, ty?
Proszę.
Dawaj to.
O.
Dawaj tą fotę, chopie, no co ty?
Nie, ale dodaj mi to, proszę. Dam wszystko.
No nie No ty jesteś nienormalny, ej. I co ty chcesz spać z tym zdjęciem, kurde, w łóżku się przytulać do niego?
O, daj mi je potem, proszę.
Nie no, ale dobra, ocenka, ocenka, tak?
O. O, 10 na 10, 11 na 10, 20 na 10.
Ty jesteś nienormalny, ty jesteś nienormalny, ej.
Idealne zdjęcie. O.
Ja nie wiem, ej, widzowie, ze mną coś nie tak czy z nim, lol, ej, dobra, powiem ci tak. A jak oceniasz ten szalik FC Barcelony, bo dla mnie to hańba.
Szalik, no wywalony w ten szalik, on w ogóle tutaj jest nieważny, rozumiesz?
Ja nie mogę, nie, ty jesteś zakochany.
Ten szalik to w ogóle nie ma znaczenia.
A Jacek i Barbara, zakochana para, <laughs> ha, ha, lamus.
Ci w oko, nie, jajecznicę ci zrobię z twoich oczu. Zaraz.
Dobra, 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 stop. Teraz, uwaga, teraz jest mocna persona, a mianowicie Szczypson.
Nana.
Tutaj jest, widzowie, taka zwykła foteczka, prawda, w tle.
O. Bambik.
Jaki bambik, ty, typie?
To jest Poseidon, dobra, ja wiem, kto to jest.
Jaki Poseidon? Czemu Poseidon w ogóle?
Poseidon.
Jaki Poseidon?
Czemu Poseidon?
No czemu?
Zaraz ci powiem, poczekaj. To pokaż mi to zdjęcie najpierw.
Dobra, no to... No, no. No i co? <laughs> Ja tego ale z czego ty się tak śmiejesz, ej?
<laughs> No mówiłem Poseidon, mówiłem, że Poseidon.
Ale czemu Poseidon? Ale czemu Poseidon?
No wkłada głowę do kibla i udaje Poseidona.
Nie no, to jest dla...
To tak wygląda, no <laughs> co to jest?
Jaki ty jesteś niepoważny, ej, ty jesteś...
Nie. Jaki Bambik.
Ty wyzywasz każdego, nie? Ja nie wiem.
To jest Bambik wieśniak, on jest tak... Co to jest za fryzura w ogóle?
Nie no. Dobra, nie wiem, zaczynasz mnie denerwować już powoli, nie?
Jeszcze nie przy swoim samochodzie pewnie, co?
Naprawdę. No nie przy swoim, on nawet prawka nie ma, no.
<laughs> No, tak myślałem, tak myślałem.
No nie ma nawet prawka, ale to nie jest powód, żeby go obrażać, tak? No koleś, no weź się...
A jak mu pokazał moje BMW, to on by się obsrał.
A BMW chyba z klocków Lego, ty. Ty BMW, jak ty masz 12 lat, czy tam 10, to jakie ty...
Mam BMW. BMW mam, nie, 13.
Ta, no i gdzie masz te BMW? Jakoś go tutaj nie widzę.
No, mam. A nie będę ci pokazywał moich prywatnych rzeczy.
No. Hot Wheelsa pewnie, dobra. Nie, nie.
Ta, Hot Wheelsa, chyba ty, no, pod choinkę dostałeś.
Ciekawe jak zareagujesz na szefa tutaj.
Dobra, walcie do Mestosie.
Czyli na Paliona, proszę państwa. Paweł Palion, szef naczelny tutaj Palionowa.
O. Pokaż.
Ciekawe jak na niego zareagujesz. Na tej focie wygląda groźnie. Dużo osób się nie zgadzało z obcięciem fryzury, no ale... No i co?
No dobrze wygląda, no ale ja go i tak nie lubię, to jest frajer, rozumiesz? To jest frajer.
Ale jak to... Czemu Ja go szukuję, lol.
On oszukuje widzów, rozumiesz? No nagrywa jakieś piosenki, kurde, które się podobają tym dzieciom, a to wiesz, no dla mnie to jest scam, no ja go nie lubię.
No? Ty jesteś niepoważny, ej. Czy jest osoba na tym świecie, którą ty w ogóle lubisz albo darzysz jakimkolwiek szacunkiem? Te, zostaw tej temy. Zostaw to, to nie jest dla ciebie.
Czemu?
No bo to nie jest dla ciebie, odłóż to.
Ale mogę sobie zabrać.
No nie możesz se zabrać, bo to nie jest twoje. Ty się musisz nauczyć manier, synek.
A.
Ty jesteś niewychowany w ogóle. Dobra, ale dlaczego uważasz, że Palion oszukuje widzów?
No.
Bo dla mnie to jest już... Ej, zostaw to, no.
Dlaczego? Ale tylko sobie założę, no. Ale nic nie widzę przez to.
Ja się czuję jak, nie wiem, jakbym wychowywał dziecko. Odłóż to. Adi Cox. Ej, czemu to są wieśniaki?
Ej, słyszysz to?
Wygoń ich. Wygoniamy ich.
I słyszysz to?
Trzeba ich zabić. Chcemy ich zabić.
Ale nie wiem, gdzie są te wieśniaki? Ej, co jest? Ej, w moim domku!
Są, wkradają się złodzieje.
W moim domku, tu na pewno są, bo stąd słychać je zawsze. Nie, no ktoś mi znowu tu przyprowadził wieśniaków, no wiedziałem, nie?
Dawaj, ja ich wygonię.
Co tu się odwala w ogóle, ty? No co tu się odwala, ej?
Bambiki, wywalać stąd! To jest moja chata.
Ale nie, no nie zabijaj ich, oni są ważni, oni są ważni.
Bambiki. Już.
Oni utknęli, oni, no nie zabijaj ich, oni są ważni.
Halo, halo. Co oni zrobili? Ej, ty ich pułapkę zrobiłeś na nich, ty!
To nie jest pułapka, oni, jaki gustlik?
Domestosie, Gustlik. Gustlik.
Nie denerwuj mnie.
Zrobiłeś pułapkę na nich, widzę to.
Oni, no to nie jest pułapka, dobra, zostaw ich na razie, no nic, nie wiem czemu oni tu weszli. Dobra, muszę to zrobić inne drzwi. Dobra, idziemy, zostało ci do ocenki dwie osoby, a mianowicie Yeti i Bzyku. No, Bzyku mi się wydaje będzie najśmieszniejszy.
Yeti. No, Yeti myślę, że będzie spoko.
Ale czemu Yeti ma być spoko, co? Tak wygląda Yeti, widzowie.
No to tak mi się wydaje.
Nie no, ale dobra, zobacz go.
Spoko ziomek się wydaje.
Zobacz jak przywiązany, jak lamus! No i to jest definicja lamusa.
Spoko to.
Zobacz, o.
Co?
Jak no co?
Czemu wy go tak ten? Czemu wy go wiążecie? Co to ma być?
No bo on jest niebezpieczny, w prawdziwym życiu był niebezpieczny, no.
Ale on wygląda dobrze. Ej, ale nie, wy jesteście frajer... Czemu wy go wiążecie? Nie, tak nie powinno być.
Ta, ale koleś, ty byś sam tak z nami zrobił pewnie, gdybyś miał okazję, to w ogóle o czym ty mówisz, ty?
Jak niebezpieczne? <laughs> No pewnie, że tak. Spalionem w pierwszym rzędzie.
Nie, to...
Ale czekaj. Czemu, co on zrobił takiego?
Ja nie wiem. No był niebezpieczny, no włamał się na posesję, zresztą no chyba każdy... Widzowie, doskonale pamiętacie, co Yeti odwala w prawdziwym życiu, no tak, no.
Tak? Ej, to jest mega historia. Ja muszę ją przesłuchać całą.
Ta, ale ty się tu nie poczuwa, ja tobie żadnych szczegółów tu nie będę podawał, bo ty jeszcze, kurde, adres, kurde, kminisz i się sam łamiesz, nie?
Ktoś mi opowie?
Nie będę ci nic mówił.
Nie, dobra, nie. Dobra, ale nie, Yeti bardzo spoko, ziomek, no 8 na 10. Nawet pod dziewiątkę by podszedł.
<laughs> Nie, no ja w to nie wierzę, nie? Ja to tego nie rozumiem, nie?
Nie ma mordy jak Gustlik, jak Bambik żaden. Wygląda jak spoko ziomek.
Wszystkich wyzywasz, tylko nie Yetiego, ja tego nie rozumiem, nie? Ja tego widzę po prostu nie czaję, to dobra.
No wygląda jak spoko ziomek, co ja ci mam powiedzieć.
Ostatnia osoba, Bzyku, troszkę nieaktualna fota, troszkę starsza, ale no mi się wydaje, że idealnie odwzorowywuje content Bzyka.
Bzyku?
Proszę bardzo.
Poka, poka.
Jego jeszcze dziecinne ja, idealnie ta fota.
<laughs> Głupi patafian.
No co?
Wygląda jak taki, nie wiem, tygrys.
Co ty mówisz?
Totalny kutafon.
Ja nie, co ty w ogóle gadasz, ty?
Jakiś zapyziały śmierdziel to jest.
Co ty gadasz w ogóle, ale czemu ty takie rzeczy w ogóle gadasz?
To jest zapyziały śmierdziel. Widziałeś, jak o niego wali?
No ale, no ale jak to możesz czuć ze zdjęcia, ty?
Czułeś to? Ale nie, jakby byłem przy nim, to przecież to od niego tak waliło, nie wiem, co on robi.
No to trochę prawda, no ale weź, no ale...
Ej, co to jest za pokój?
To jest pokój całego Palionowa.
Okej.
Każdego budował tutaj po kolei. A co, coś ci się tutaj nie podoba? No zostaw to, no nie...
Wszystko mi się nie podoba, do spalenia to jest w ogóle.
Nie, dobra, wywołaj z tej chaty. Dobra, czyli podsumowywując, zwyzywałeś dosłownie każdego oprócz Yetiego, każdy i oprócz Milki. Milki, Yeti spoko, tak?
No tak, tak by wychodziło, no co, głupi jesteś?
Nie, no to...
To nie pamiętasz?
<laughs> Dobra, nie denerwuj, dobra, idź już stąd, nie? Mam się... Idź do tej swojej chaty, nie?
A, no, elo, elo, Gustlik.
Ja postaram się o to, żebyś stąd zniknął, nie?
A, zobaczymy, Gustlik, kto tutaj zniknie stąd.
Nie, widzowie, ja po prostu nie wytrzymam, on jest niepoważny, zwyzywał, nie dość, że zwyzywał każdego, to jeszcze na koniec mówi, że ja stąd będę znikał, nie? Widzowie, subskrybujcie kanał, napiszcie jak, co sądzicie po prostu o AdiKoksie, czy jest to spoko ziomal, czy jednak nie, mi się wydaje, że nie, a ja idę jakoś zwalczyć tych wieśniaków, bo już po prostu w tym domku nie wytrzymam.